Dziś niebo zapłakało. Najpierw był tylko szept. Cichy, ledwie słyszalny, jakby ktoś przesuwał palcami po niewidzialnej strunie. Potem powietrze stało się cięższe, grubsze, jakby świat nagle nabrał oddechu, którego nie umiał utrzymać. I wtedy spadła pierwsza kropla. Dotknęła mojej skóry i zadrżałem. To nie był zwykły chłód. To było jak wspomnienie, którego nie znałem, a które znało mnie. Kropla po kropli niebo zaczęło się rozpadać, aż w końcu deszcz spłynął jak rzeka w tysiącach drobnych strumieni, oplatając wszystko, czego dotknął. Ludzie uciekali, chowali się pod dachami, przykrywali głowy materiałem, przeklinali niebo. Znowu pada, mówili z rezygnacją. Pogoda się zepsuła, jakby deszcz był błędem w waszym świecie, jakby przeszkadzał w waszych planach. Ale ja patrzyłem inaczej. Spotkałem starą kobietę, która zebrała krople do miski. Powiedziała, że to dar, że dzięki temu jej ogród przetrwa, że deszcz to błogosławieństwo. A potem rozmawiałem z innym, młodym uczonym, który tłumaczył mi o chmurach, o parze wodnej, o kondensacji. Jego słowa były zimne jak stal, obliczone, ułożone w równania. Deszcz to tylko cykl, powiedział. Parowanie, skraplanie, opad, nic więcej. I znowu dwie odpowiedzi. Jedna prosta, jedna złożona. Ale obie miały coś wspólnego. Odbierały deszczowi jego głos. A ja słyszę, że on mówi. Każda kropla ma swój ton, swój szept. Gdy spadają razem, grają muzykę, której nikt z was nie chce już słuchać. Na liściach, na kamieniach, na dachu opuszczonej chaty deszcz opowiada historię. O podróży, którą odbył, o miejscach, w których był, o chmurach, które ukształtowały go jak matki swoje dzieci. Wiem, że kiedy dotyka ziemi, coś się w niej budzi. Słyszałem, jak trawa drży, jak gleba otwiera usta i pije z łapczywością kogoś spragnionego od wieków. A kiedy spojrzałem w niebo, miałem wrażenie, że samo płacze. Może deszcz to łzy świata, które spadają na was, żebyście pamiętali, że niebo też cierpi, że patrzy na wasze wojny, na wasze zniszczenia, na wasze krzyki i nie potrafi inaczej mówić o swoim smutku. Ale może jest inaczej. Może deszcz to nie łzy, ale wspomnienia. Krople są fragmentami dawnych mórz, dawnych jezior, dawnych oceanów. Spadają na ziemię, by przypomnieć wam, że wszystko, co istnieje, kiedyś już istniało i kiedyś wróci. Widziałem, jak dziecko wystawiało twarz ku niebu i śmiało się, gdy krople spadały mu na powieki. Widziałem, jak starzec płakał w tym samym deszczu, nie odróżniając własnych łez od tych, które spadały z góry.
I zrozumiałem, że deszcz nie jest ani błogosławieństwem, ani cyklem. Jest lustrem. Odbija wasze własne emocje, wasze własne pragnienia, wasze własne lęki. Jedni widzą w nim smutek, inni radość. Jedni klęskę, inni życie. A on sam, on tylko wraca. Zawsze wraca. Jakby chciał wam powiedzieć, że nie ma końca. Może właśnie to jest jego prawdą. Deszcz to pamięć, która nigdy nie daje się zapomnieć.